Cześć, tu Cześć, tu Taoczin i witam was e, Fuck the War e, w This War of Mine. A właściwie w takim bardziej filmie informacyjno-zapytajnym, czy coś. E, tak, e, grałem sobie ostatnio w This War of Mine, jakoś mnie wzięło po, po tych patchach. Przeszedłem sobie, jak widzicie jest epilog, czyli przeszedłem do końca e, jedną z dostępnych kampanii i o co chodzi? Pamiętacie z tego starego, to bardziej było na zasadzie losowej. Teraz. Teraz mamy dostępne kampanie. E, kampanie e, różnych postaci. I mamy napisane, ja, ja próbowałem wystartować sobie jedną, e, którą gra się samym Marco, no i ona jest dość trudna, zważywszy, że mamy tylko jedną osobę, nie ma nikt, nie ma kto pilnować kryjówki, co chwilę nas okrada, okradają, jest po prostu e, no, no masakra trochę. E, więc przyszedłem sobie, przetrwałem czternaście dni, bo się sam zabiłem trochę, ale przypadkowo. E, Przetrwałem za to kampanię, e, gdzie główną przewodniczką była Katia, razem z nią był Bruno i Pawle. I e, dołączył mi bardzo szybko w miarę Marco, więc miałem praktycznie dobry skład. Jedyny problem to był jedzenie, ale bardzo szybko to ogarnąłem. Udało mi się spoko to przetrwać. E, dostępne jest jeszcze sporo kampanii, jakaś tu jest zablokowana, jakaś mi się właśnie odblokowała, jakiś Facebook mi e, się drze w tle, ale już się nie drze. E, tak, i, i teraz pytanie do was, czy chcielibyście jedną z tych gotowych kampanii, czy może e, stwórz własną historię? No i tutaj jest dostępny motyw, że możemy utworzyć własną jakby kampanię, dobierając startowe postacie i e, ja wrzuciłem tutaj siebie e, jako informatyka. E, dostępne jest sporo klas, w ogóle jak ja to tworzyłem, to chyba było mniej. E, tak, e, wrzuciłem jakieś randomowe zdjęcie, to było na szybko strasznie robione, e, kiedy zastanawiałem się, czy tego nie zagrać, w końcu nie zagrałem, ale e, jest dostępne e, no, możliwość stworzenia całej takiej jakby kampanii. I teraz pytanie do was, czy chcielibyście ten tryb, czy w ogóle byście chcieli, żebym nagrał This War of Mine na nowy rok, znaczy bardziej, no bo teraz to już wyjeżdżam i nie będzie za bardzo czasu, żeby to nagrywać, dlatego w nowym roku. E, I teraz, czy chcielibyście tą jedną z gotowych kampanii, czy właśnie taką kampanię stworzoną tutaj, to znaczy moja historia?
Eee, tak, i, i, i w takim razie, czy jeżeli chcecie, na przykład tą moją historię, to ja bym proponował, żebyście, żeby ona była na dwie osoby w miarę umiarkowana, że to wszystko tak porówno, że, że, że tak na poziomie normalnym te czterdzieści standardowych dni. E, I teraz e, pytanie do was, czy tak chcecie? Jeżeli tak, to na dwie osoby, jedna z nich to byłbym ja, ale niekoniecznie ten ja tutaj wrzucony to zdjęcie, bo możecie coś sami stworzyć, wrzucić do mojego warsztatu, znaczy do warsztatu, ja wtedy to wyszukam. I nie tylko portret mnie, ale właśnie tej drugiej proponowanej przez was osoby. Kto to może być? E, I teraz jak to podpisujecie? Chyba ja, e, nie wiem, czy można dawać takie same nazwy, ale jakbyście po prostu dawali nazwę Taoczin, żeby po wpisaniu w warsztat ja bym mógł znaleźć Taoczina. Znaczy, po wpisaniu w warsztat Taoczin mógł znaleźć wszystko związane z tym, co wy zrobiliście, to byłoby bardzo fajnie. Jeżeli nie da się zawsze Taoczin, to Taoczin jeden, dwa, trzy, pięć, osiem, trzydzieści cztery i tak dalej. I to nie tylko musi, może być postać, ale również to może być cała historia przygotowana pod to, pod te moje nagrywanie. Jakaś wymyślna, ze specjalnymi, no że niekoniecznie tylko wszystko umiarkowane, tylko coś by było bardziej, że, że zima jest sroga, albo niekoniecznie, bo się wypierdzielę, ale to nic, byle nie najtrudniejsze, bo y, gra jest dosyć trudna i nie wiem, czy bym ujechał na tym najtrudniejszym. Wydaje mi się, że tak, ale mogłoby być srogo. E, więc e, propozycje od was, ja czekam, w komentarzu piszcie. E, właściwie to chyba tyle. E, jeszcze podrzucę to oczywiście na grupie i na fanpage, żeby ludzie też się jakoś udzielili. Fajny byłby ten motyw właśnie z pracy w warsztacie, bo e, wiem, że nie jest trudno zrobić taką postać, wystarczy dodać zdjęcie tam do pliku gry e, i, i, i jakoś fajnie to opisać. I to, to jest tak jakby zadanie dla was i fajnie by było, jakbyście coś z tym zrobili. Jeżeli się jakoś fajnie do tego przyłożycie, to inni będą cieka- dla innych to będzie ciekawsze, żeby to obejrzeć. Oczywiście e, to zależy tylko od was e, i, i tyle. Wiem, że to dużo pracy nie wymaga, a mogłoby coś fajnego przy waszej pomocy e, powstać i mógłbym jakoś to fajnie wykorzystać. E, oczywiście jest też możliwość zagrania tej podstawowej kampanii, jednej z tych tam wymienionych, ale to już tylko od was zależy. A póki co piszcie w komentarzach, e, dawajcie łapki w górę, jeżeli bardzo chcecie, bardzo, bardzo, i jeżeli bardzo nie chcecie, to też dawajcie łapki w górę, ale piszcie w komentarzach, czy chcecie z tego serię, bo, bo gra była całkiem spoko e, i jest całkiem spoko i trochę się rozwinęła i w ciekawy sposób się rozwinęła. Myślałem, że ona już po raz, że się przejdzie, już się znudzi, już nic więcej, ale jednak to trochę rozwinęli, dodali parę ciekawych rzeczy i naprawdę, e, naprawdę, no, jest w co pograć, tak? Więc yy, pytanie do was, piszcie, czy chcecie i to by było na tyle, ja się z wami żegnam, na razie. Cześć.